Witam serdecznie. No ciekawa jestem, czy zgadniecie, co ja będę robiła. Ja i moja córka. Tak, malujemy jajka. Jak wyjdą, tak wyjdą, ale będą umalowane. Jestem z córką na patio. Próbuję zamalować jajko na biało, ale ta farba nie wiem, czy będzie trzymała, bo to jest do malowania obrazów. Popatrzcie, mojej córce wychodzi bardzo dobrze. Nie mogę przyspieszyć swojej pracy, bo jajka muszą wyschnąć, ale za to nyki jajka są be-, bez tła, tylko normalny kolor i wychodzą bardzo pięknie. I ja zaczynam teraz swoje dzieło. Szpilkę wbiłam w ołówek i widzicie, głową szpilki dotykam pierwsze jajko, a później robię taką linijkę. Po prostu próbuję coś innego. Leje deszcz. Nie wychodzi przepięknie, ale spróbuję skończyć, żeby wyglądało ładnie. Gdy byłam na wsi u dziadka, to w Polsce malowaliśmy jajka naturalnie. Pamiętam, używaliśmy czerwonego buraka, cebulę brązową, a co jeszcze, zielony jakiś szczypiorek, już nie pamiętam dokładnie co. To moczyło się jajko w tym płynie przez całą noc, a później rano na przykład skrabaliśmy nożem czy scyzorykiem jakiś wzór. Nie malowaliśmy niczym, bo nie było czym malować. Tylko był jeden kolor i jakiś wzór był wyskrobany, ale i tak nam się wydawało, że to wygląda pięknie.
I bet you it's only one side.
Well, yeah, because it's still drying, so I can't flip it over. I can hold here.
Nie jest pięknie, ale jest dużo radości, nastroju, no i nasza polska tradycja. I aby lepiej wyglądało, dodałam czerwone kropki w środku, niby to kwiaty, i jest troszkę bardziej jaskrawe. A teraz następne jajko. To jajko robię w kolorze polskiej flagi, biało-czerwone. No i oczywiście robię tak, aby było łatwo umalować, no bo ja nie jestem przecież artystka. Gdy moja mama przyjechała do Australii, to przywiozła mi kilka drewnianych jajek. Już ich nie mam, a bardzo, bardzo tego żałuję. Ja sobie też przywiozłam chyba dwa czy trzy, ale to wszystko podczas przeprowadzki, a było umieszczone w przechowalni, a później nie wiem, co się z niektórymi rzeczami stało. Może były nawet i wyrzucone. Nie mam ich, a chciałabym bardzo mieć znowu polskie drewniane pisanki. A teraz będzie śpiewała moja rodzina dawne lata temu.
Z tej góry podniesie się w australijski burz. Hej, z góry jadą jaczary. Przyjechali w Okieneczko, otwórz, otwórz, panieneczko, koniom wody daj. Przyjechali, postukali, pojechali, przyjechali, hej, podjechali, Ale są wśród nas. Siadaj na koń mój, pojedziemy w obce kraje, gdzie są inne obyczaje. Dobra, a teraz Nicole niech zaśpiewa. La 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 la. Które mam na myśli, to wychodziły za mąż już.
Pisanki jakie wyszły, takie wyszły, ale miałyśmy trochę radości, wspomnień. Rodzina śpiewała dla mnie i przypomniały mi się dawne czasy z moją rodziną, czy w mieście, czy na wsi. To nie jest jeszcze koniec filmiku. Następna część będzie trwała, ale życzę Wam wszystkich pięknych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, no i mokrego śmigusa, dyngusa. U nas pada deszcz. Nie ruszajcie się i bądźcie cichutko. Moja dawna sztuczka, którą robiłam w Polsce, a to jest likier orzechowy. A teraz, aby tylko wiatr nie zawiał, bo mi spadnie kieliszek na cement. No a teraz po całym dniu pracy należy mi się smaczny kieliszek orzechowego likiura na zdrowie. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Dzisiaj gotuję rosół i własnej roboty makaron. Rosół się gotuje, a ja w międzyczasie będę szykować wszystko na makaron.
Ja uwielbiam rosół. Przypomina moje dzieciństwo i moje młode lata z Polski. Tutaj dałam duży garnuszek mąki, troszkę więcej, jedno jajko i doleję trochę mleka, dodałam soli. Wszystko to zamieszam, a później muszę oczywiście wymieszać to ręką, zagnieść, tak jak robiła moja rodzina. Potrawy z mąki były na co dzień w mojej rodzinie, a szczególnie gdy odwiedzaliśmy moją rodzinę, mojego dziadka na wsi. Ciocia zawsze gotowała coś z mąki. Chyba na pierwszym miejscu to były zawsze pierogi, a przeróżne kluski. Pamiętam, babcia robiła zacierkę na mleku i dosypywaliśmy troszkę sobie, dodawaliśmy cukru. Smaczne to było bardzo. Któregoś dnia będę musiała zrobić sobie też taką zacierkę. A tutaj widzicie, już zrobiłam ciasto, nie bardzo dużo, tak aby zjeść ze dwa razy na obiad. No i gotuję kluski. Jednego razu, gdy moja młodsza córka przyjechała odwiedzić nas, akurat zrobiłam rosół i takie kluski domowej roboty. I gdy włożyłam na talerz, to specjalnie włożyłam bardzo dużo, że ledwo mogłam rosołu wlać. Nic nie mówiłam, patrzyłam na nią, a ona wszystko to zjadła. Tak jej to bardzo smakowało.
Byłam dzisiaj w sklepie i była przecena jedzenia dla kotów. Wiecie, ja nie mam kota. Miałam dwa porzucone koty. I od tamtej pory pomagam bezdomnym kotom i pieskom, które są w tych schroniskach. Ja mam schronisko koło domu, więc kupiłam cztery puszki o różnym smaku. To jest ta, takie jakby mielone mięsko. To będzie dla tych kotków może na, na cztery kotki, gdy otworzą puszkę jedną. Kupiłam cztery puszki i dwie różne paczki tych małych takich. Ta jest z kurą, a druga jest salmon z rybą. Siedem jest w jednej pusz-, paczce. To jedna paczka będzie na siedem kotków, dlatego że jeden pojemnik tam jest na jedno jedzenie. No ale jak nie mają im dać co jeść i zamiast tylko zawsze twarde, bo twarde jest, kosztuje taniej, to chociaż troszkę im tak pomogę. No i zawiezie się też im i da. Jak mówiłam o tych kotkach, które ja miałam, to jeżeli byście chcieli posłuchać, to bym wam powiedziała bardzo długą historię o tych dwóch kotach, które ja wychowywałam przez osiem lat, a nie należały do mnie. To jeżeli tylko ktoś chce posłuchać, to bym opowiedziała. Brama otwarta! Przyjechałyśmy przywieźć kotkom amciu. Mniam, mniam. Piesek szczeka. O, zgubiony piesek pewnie. Dobrze, że ma co jeść.
Each tam.
Poszłam do okna, pani poprosiła mnie, żebym to włożyła do pojemnika, ale córka nie nagrała, dlatego że pojemnik stał z boku.